Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jedziemy dzisiaj z portu do centrum. Trasa chyba najbardziej popularna na wszystkich egzaminach. Wyjechaliśmy z portu i jedziemy, jak widzicie, pod naszą piękną bramą. Film zrobiony jest live, to znaczy jest to prawdziwa jazda prawdziwego kursanta, dlatego proszę o wybaczenie jakichś drobnych błędów. Chciałem Wam pokazać, jak to wygląda tak naprawdę na egzaminie. Ulica, którą jedziemy, nie jest w najlepszym stanie, dlatego zalecam jechać powoli i uważać. Przede wszystkim na pieszych, którzy często wchodzą tu na jezdnię. Poza tym pamiętamy, że jesteśmy cały czas w strefie ograniczonej prędkości do 30. Zbliżamy się do ronda i na rondzie dostajemy polecenie: proszę zjechać pierwszym zjazdem. Widzicie basztę i tutaj mamy rondo. Zobaczcie, pierwszy zjazd nie jest tam między budynki, które widzicie, tylko mocno w prawo. To jest taka mała uliczka jednokierunkowa. Zdarza się, że czasem ktoś jedzie tutaj nawet pod prąd. Mamy nakaz jazdy w prawo, więc pamiętać o kierunkowskazie. Pierwszeństwo jest po naszej stronie, ale uważamy na lewą, bo zawsze może coś wyjechać. Następne polecenie: na skrzyżowaniu skręcamy w prawo. Ustawiamy się z prawej strony. Z lewej, jak widzicie, stoi nauka jazdy, która skręca w lewo, dlatego że jesteśmy na jezdni jednokierunkowej. Zbliżamy się ponownie do ronda. Zjedziemy teraz trzecim zjazdem. W tym momencie należy włączyć prawy kierunkowskaz i zjeżdżamy trzecim zjazdem. Uwaga na skrzyżowanie. Prawa strona ma pierwszeństwo. Teraz mamy chwilę odpoczynku. Możemy się odprężyć. Nowy odcinek drogi, ładny asfalt. Pamiętać o prędkości do 30 na godzinę. W tym miejscu kończy się strefa ograniczonej prędkości. Na najbliższym skrzyżowaniu ze światłami będziemy jechać w prawo i od razu w lewo w kierunku centrum.
Podjeżdżamy i pamiętać, żeby zatrzymać się na linii, ponieważ mamy czerwone światło. Strzałka warunkowa w prawo pozwala nam wjechać za ten sygnalizator po upewnieniu się, że nie stworzymy zagrożenia. Zobaczcie, gdzie stoi motocykl. To jest pas, który powinniśmy zająć, jeśli by był wolny. Jeśli nie, w takiej sytuacji jak teraz, zatrzymujemy się tak, jak widzicie to na filmie. Ruszamy i zajmujemy lewy pas. Jeżeli silnik zgaśnie, tak jak w tym wypadku, bez paniki. Odpalić jeszcze raz. Jak widzicie, mamy pierwszeństwo, zajmujemy lewy pas. I teraz skręcamy w lewo, kierunkowskaz w lewo i uwaga na pojazdy jadące z przeciwka, one mają pierwszeństwo. Najlepiej, gdybyśmy zajęli środkowy pas, albo tak jak w tym wypadku lewy, tylko wtedy trzeba zmienić i dojechać do prawej. Następna komenda to skręt w prawo w kierunku Warszawa. Zajmujemy lewy pas, gdyż następna komenda jest skręt w lewo na skrzyżowaniu o ruchu kierowanym. Jedziemy tak jak ten pojazd przed nami, kierunkowskaz w lewo, zobaczcie, nie po liniach i jesteśmy na lewym pasie do jazdy na wprost. Następny manewr to zawracanie na skrzyżowaniu z sygnalizacją świetlną. Dlatego zostajemy na lewym pasie. Jak widać, jest to pas do jazdy na wprost i do skrętu w lewo oraz zawracania. Przejeżdżamy torowisko, włączamy kierunkowskaz w lewo i zajmujemy pas skrętny. Teraz powoli, najlepiej ustawić się na prawym pasie. Sygnalizacja zatrzyma nas w tym miejscu, musimy poczekać na zmianę światła. Zajmujemy pas do jazdy na wprost. Mamy dwa pasy, jak widać. Lepszy jest ten z prawej strony.
Następne polecenie to skręt w prawo. Zajmujemy pas do skrętu w prawo, kierunkowskaz. I bardzo ważne, w czasie skrętu patrzcie na pieszych. Widoczność tutaj jest ograniczona przez barierkę i tak jak w tej sytuacji musimy się zatrzymać, poczekać, aż przejdą wszyscy piesi, dobrze rozejrzeć się, czy nie ma rowerzystów i jeśli jest wszystko ok, to ruszamy i jedziemy dalej prosto. Następnie skręcamy w prawo i od razu w lewo. Uwaga na rowerzystów z prawej strony. Wybieramy lewy pas, bo z niego mamy możliwość skrętu w lewo. Jedziemy prosto, wracamy w kierunku portu. Uważajcie na prędkość, bo tutaj właśnie zaczyna się strefa ograniczonej prędkości do 30 km na godzinę. Zbliżamy się do skrzyżowania o ruchu okrężnym i na tym skrzyżowaniu zjedziemy pierwszym zjazdem i od razu w prawo. To bardzo wąska uliczka jednokierunkowa. Egzaminy bardzo chętnie tędy jadą, żeby zobaczyć, czy radzicie sobie w takich trudnych warunkach, gdzie jest ciasno i trzeba bardzo uważać. Jedziemy cały czas prosto. Na tym skrzyżowaniu mamy pierwszeństwo przed pojazdami jadącymi z lewej strony. Trzymamy się prawej krawędzi jezdni.
I na najbliższym skrzyżowaniu będziemy skręcać w prawo. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, piszcie śmiało komentarze. Postaramy się odpowiedzieć. Życzę powodzenia na egzaminie. Nara.